Cześć szanowni widzowie. Słuchajcie, w dniach od 11, nawet już wcześniej 10 też, ale od 11 do 13 września w Rzeszowie <clears throat> będzie piękna impreza Internet Beta 2013, na którą serdecznie zapraszam w imieniu wszystkich blogerów, vlogerów, świrów działających na YouTubie. Wszelkiego rodzaju informacje są na stronie Interbeta 2013, również na blogu ostatnim Maćka Budzicha, blog Mediafan. Tam możecie się dowiedzieć wielu spraw na temat tej imprezy. Zapraszamy serdecznie. Również tam będę pseudo-celebrytował się, szukał rozgłosu, szukał poklasku, rozdawał autografy na piersiach kobiet i gdzie kto chce, również się zjawię. Tak, będę taką szarą eminencją, można powiedzieć, tej imprezy. <laughs> Także zapraszam serdecznie. Przyjeżdżajcie, wpadajcie. Przepiękna impreza, muzyka świetna oraz ludzie, którzy mają coś naprawdę do powiedzenia. Trzymajcie się serdecznie. Na razie.